No witam bardzo serdecznie w zerowym odcinku nowej serii na moim dziadowskim kanale. Jest to seria, zrobiłem już playlistę, przełoży, przewaliłem tam te trzy filmy, które są z tej serii, czyli projekt Baza. Jest to yy, playlista, seria poświęcona budowie bazy od podstaw, od zera praktycznie do, no zobaczymy, do, póki aktualizacja im pozwoli. No i postanowiłem nagrać taki odcinek informacyjny o tym, jakie mody są wykorzystywane w tej serii. Jest playlista zrobiona specjalnie, jeszcze tam się na Steamie mm, weryfikuje, więc pewnie jeszcze jej nie ma, ale zaraz będzie. I tak, y, postanowiłem omówić wszystkie mody, które w tej chwili mam. Jest ich tyle. I co te mody robią? Dużo ich nie ma, ale po kolei. Advanced Trajectory to usprawnia strzelanie. Yy, tak szczerze powiedziawszy nie pamiętam, co dokładnie robi, ale myślę, że celność jest bardziej realistycznie, jest to, jest to pokazane. Kolejnym modem jest Auto Car Motor Club. Dodaje kłady, motory i skutery wodne. Uwielbiam kłady, więc musi być. Auto z, tej, z tego samego autora przyczepy kempingowa na motory, na, na, na skutery, takie te towarowe, agregat w formie przyczepki, beczkowóz na benzynę czy na wodę i tak dalej. Break Big Rocks, no to <clears throat> mod, który pozwala mi kilofem, młotem wyburzeniowym i jeszcze czymś, nie pamiętam czym, rozbijać takie te wielkie głazy. Tak naprawdę to usuwać je, bo na przykład jak gdzieś na terenie mamy, no to nie możemy nic z tym robić. A ten mod pozwala nam usunąć i odzyskujemy kamień. I dodatkowo jest dziesięć procent szans na... Jezu, nie pamiętam, jak się to nazywa. No dodatkowe, oprócz zwykłych kamieni dostajemy jakieś tam dodatkowe rzeczy, ale to jest dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent szans, więc niewiele. Dalej jest mod, który yy, zabija dwadzieścia, dwadzieścia błędów. Do końca też nie jestem przekonany, co on robi. Yy, z tego co pamiętam, to jak się klika prawym i pokazuje błęda, to, to, to eliminuje to, że nie ma tego błęda. Nie wiem, czy działa. Combat Text to jest yy, obra-, wytrzymałość zombie i obrażenia, jakie zadajemy. Common Sense, no to mnóstwo rzeczy, Quality of Life Improvements. Dodatkowo są dwa kolejne mody, które naprawiają Common Sense'a. Dzięki temu ja, stojąc przy przyczepie, tak mi się wydaje, że to to robiło. Tysiąc coś pojemności załadowane, nic mi się nie przycina. D M Food Mod daje dużo różnych rzeczy, między innymi można robić z mleka jogurt, ser, masło i tak dalej, i tak dalej. Sporo. Last updated for build. Dobra, nieważne, no jest na build czterdzieści dwa, działa. To dodaje opisy do kaset wideo. Na przykład nie każda kaseta, nie, jest wiele kaset, które nie mają w nazwie absolutnie nic, a, a uczą jakiejś umiejętności, więc to dodaje, że ja widzę.
Nad tym się zastanawiam, to pozwala mi sadzić trawę, że zamiast na przykład takiej y, gołej ziemi, jak wezmę na przykład zbiorę piasek czy żwir i zostaje taki kwadrat brązowy, to posadzić mi trawę, która wyrośnie. Żeby mieć, y, żeby móc sadzić, musimy znaleźć y, z foragingu albo z, gdzieś tam znaleźć nasiona. Herbalizm dodaje, mm, można robić leki ziołowe, bardzo fajne, użyteczne, przydatne, jak się nie ma leków normalnych, a antybiotyki nie są jakoś pospolite, a ten mod pozwala mi to robić. Nie potrzebuję zapalniczki, czyli na przykład w samochodzie mogę odpalić zapalniczki samochodowej albo od kuchenki gazowej, od mikrofali można odpalić. Item condition, no to dodaje wytrzymałość na pasku. <clears throat> Tu jest jakiś fix. Yy, nie pamiętam, bo jako dodawałem na początku, jak zacząłem grać w czterdziestym drugim, tutaj były problemy z tym i ten mod to rozwiązywał, więc jest, bo jest, no. Drabiny jest to dodatek do moda ladders, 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 drabiny, tylko że on daje normalnie w tym modzie, w tym, ta receptura drabin jest jakaś przesadzona, a ten mod to upraszcza. I tak nie jest łatwo, bo cztery long sticky to nie jest wcale takie, takie hop siup. Lethal Stealth, czyli postać może kucnąć bądź się położyć. Jak kucnie, dostaje dwa do cel-, celności, czyli z tym modem Advanced Trajectory pozwala mi to strzelać. Ja nie chcę, ja nie używam broni palnej za dużo, ale jak już używam jakiegoś pistoletu, to chciałbym, żeby to miało sens, tak? Nad tym modem się zastanawiam. Używałem go w poprzednich wersjach. Ta muzyka jest strasznie głośno. <clears throat> Ale po tym jak jeden świat, jeden zapis mi się zbagował, pousuwałem niektóre mody, ale jeszcze się nad nim zastanowię. To jest mod loader, który normalnie się nie uruchamia w trakcie gry. On służy mi tylko po to, żeby móc ustawiać kolejność wczytywania modów, bo niektóre mody potrzebują być czytane jako pierwsze na przykład. To sprawia, że z gałęzi, z drzazg, z gałązek i z tej wielkiej takiej gałęzi mogę uzyskać zamiast deski, a i z deski mogę robić. Zamiast bali drewna domyślnie mogę robić węgiel drzewny. Spoko. Więcej opisów do mm, zalet i wad. Bardzo pomocne, jak się tworzy postać, bo mniej więcej wiemy, bo to też nie jest powiedziane w Zomboidzie, co dana cecha robi, a to, to, to pomaga. Mhm. To jest coś... A nie, tu jest opis umiejętności, ja to źle powiedziałem. Tu jest dopiero, że dodaję opisy do kaset, nie? Co kaseta, jeżeli jakaś kaseta wideo uczy umiejętności, to ten skill mówi.
Nad tym modem się bardzo mocno zastanawiam, jakby pasował do tej serii, <clears throat> do budowania, ale boję się, że on doda dużo rzeczy, które mogą mi rozwalić. Tu jest kolejny, który zmienia menu craftingu, jest genialny, ale jakoś tak na razie już przyzwyczajony jestem. To jest no framework do, do tych tych. Projekt Cook pozwala gotować różne tam dodat-, nie, wróć, to jest ten panel do gotowania, który tak uwielbiam. Bardzo ułatwia gotowanie, bardzo usprawnia i przyspiesza i jest genialny. Projekt Cook Pixel Icon Pack. Nie jestem przyczajony do tych ikon, do, do tych podstawowych, więc nie, nic nie zmieniam. Deszcz zmywa krew z samochodów, z ubrań bardzo powoli ta krew schodzi, ale jednak schodzi. A krew gdzieś tam na ulicy, na ścianach y, zmniejsza optymalizację gry, więc to jest jakaś biblioteka do czegoś. Być może już nie mam tego moda, ale zapomniałem wyłączyć. Prawdopodobnie do, yy, do taczek, których już nie używam. Run X P to jest ten taki panel, który pokazuje mi, jaka umiejętność w danej chwili jest wbijana i ile dostaję doświadczenia. Przy części tego moda bardzo mi się on podoba. Jest. Subcooking, no to wiadomo, mnóstwo rzeczy gotowania, narzędzi, potraw, składników, dużo usprawnia rzeczy. To jest mod, którego jeszcze nie testowałem. Mam go dodany, ale jeszcze się nim nie bawiłem, bo trzeba poszukać pszczół <laughs> ze zbieractwa. Mogę postawić sobie ul, jaki ekstraktor i z tego robić jakieś tam, nie wiem, ja lubię takie mody, więc mam. Ten mod jest przegenialny, pokazuje, jak długo jedzenie jest świeże. Jak się okazało, w kompostowniku też pokazuje, jak długo. Simple lock, lock picking, który pozwala otwierać w śrubokrętem bądź jakimś narzędziem, który ma śrubokręt, na przykład scyzoryk, ten taki, czy multitool, czy jakieś tam inne. I spinaczem do papieru otwierać drzwi. Proste tłumiki. Uważam, że powinny być w grze, skoro jest tyle broni i jest, gramy w Stanach Zjednoczonych, gdzie mają obsesję na punkcie, no to uważam, że tłumiki mogłyby być. Simple Status, czyli ten panel boczny nad mapą. Często w komentarzach były pytania o ten mod, to jest ten mod. Nie wiem, czy jest ten fixed potrzebny, on naprawia to, bo jak się uruchamiało grę, to ten panel był rozszerzony na wszystkie możliwe umiejętności. Przy każdym uruchomieniu gry trzeba było go sobie ustawiać. Ten modzik sprawia, że to już jest naprawione. Ja sobie mam cały czas to, co ja sobie wybrałem. Shortcut. Mod, bez którego już nie, nie, nie wyobrażam sobie gry. Dodaję ten panel taki. Tu mam na przykład fajki, darcie szmat, budowanie, usprawnia. Oni wiedzą, czy tam Dave, no coś, dodaję ampułkę specjalnego zombiego, który powinien respić się raz na dwa tysiące zombie, ale on się respi znacznie częściej. To można zmienić sobie w ustawieniach sandboxa. Dodaję ampułkę, która leczy wirusa zombie. Jeżeli komuś to przeszkadza, to jest to jego problem absolutnie.
Biblioteka do modów Motor Club i, i przyczep. No i ciężarówki. To jest przepiękny mod. Jest po prostu... A, to jest ta biblioteka Rotor, coś tam to jest od tego moda. Okej, spoko. A, i też jest zależne od tego cara, czyli to jest może ten sam autor. No nic dziwnego, że te mody są genialne i dopracowane, bo ten autor naprawdę fajne rzeczy robi. Chociaż przyczepa kempingowa jest nie do dopracowania. <clears throat> To jest, pokazuje mi, ile czasu będzie pracował agregat na tam tyle, ile ma paliwa, to tam on pokaże. Lantern Fix to jest mod, którego jak znalazłem, byłem przeszczęśliwy. Pozwala zapalać lampę stojącą, na przykład propanową, szturmową, czy jakoś tam olejową, benzynową. Normalnie tego nie ma. Tą lampę można mieć tylko w ekwipunku, znaczy wyposażoną, a ja mogę postawić i zapalić. Eee, nie wiem, po co to tu jest. Nie powinno tego tu być, ale dobra, no jest. Nieważne. Projekt. Projekt Interior, R V Interior, no to jest po prostu mod, którego ja uwielbiam, czyli możliwość wchodzenia do, do środka samochodów, jak mają taką dużą tam przestrzeń ładunkową. E, tu jest, on dodaje jakieś dodatkowe rzeczy, między innymi, że mogę do ciężarówek sobie się ładować. Serwer addon, nie, nie wiem, nie, nie używam na multiplayerze, nie ma multiplayera, więc to mam, mam na wszelki wypadek, jakbym, jakby coś się pokopało i musiałbym zmieniać ustawienia sandboxa, to tym modem mogę go sobie włączyć, pokombinować i porobić. No i o Jezu, uwielbiam tego moda z Supercard, czyli wózki i, i wózki, <laughs> tak. Trolley, nie wiem, co to jest. Wózek, no wózek, no wózki. I to jest jakiś tam prze, y, przepisany przez kogoś tam działa, więc okej, no to to są te, te mody, które wykorzystamy. Zastanawiam się nad jeszcze jednym modem, ale to na razie nie będę o tym mówił. I teraz tak, pokażę wam, na jakich gramy ustawieniach sandboxa, bo też od razu mówię, będą kontrowersje, ale trudno. Nie, wstecz. Jeden gracz, sandbox. Dobra, obojętnie gdzie. I tutaj wybieram sobie takie tam. I tu są moje ustawienia, które ja zmieniłem. Więc tak, czas. Długość dnia mam jedną godzinę, czyli troszeczkę dłuższy jest dzień, więcej mogę zrobić. Bardzo ten. Zaczynam w czerwcu pierwszego, tak? To takie mam ustawienia. Zombie. Pojawienie się nowych zombie non. Zombie migration wyłączone mam, jak się okazuje. Ok. Siła niska, sposób zarażenia tylko ślina, czyli zranienie i mm, ra, rana, rana nic mi to nie robi. Wzrok mają normalny, za to słuch mają osłabiony, ponieważ w podstawowej wersji gry. A, i to są ustawienia ocalałego. Ja nie jestem hardkorowcem, nie lubię sobie utrudniać. I tak ta gra jest mega trudna i ja sam sobie sprowadzenie na ziemię mam wyłączone. No nie wiem, mnożnik szczytu populacji mam normalny. Nie wiem, jaki jest domyślny, ale skoro jest na żółto, to znaczy, że zmieniłem. Godzina odrodzenia, mnożnik, nie, nie ma nowych zombie, pozabijam, to nie ma, tak? W lucie. Yy...
siedemdziesiąt siedem dni, kiedy, yy, maksymalne dni, kiedy budynki są zlutowane, czyli są ograbione, oszabrowane. Tutaj nie wiem, czy ja zmieniałem, ale jest wszystko na rzadkie, więc liczba agregatów średnio. Nie wiem, czy ja to zmieniałem, już nie pamiętam, bo tutaj dużo, dużo zmieniałem. No dobra, ale takie mamy rzeczy. Świat. Odcięcie wody trzydzieści i prądu trzydzieści, to jest do trzydziestu. To nie jest, że trzydziestego dnia, nie, nie. To mogą mi odłączyć pierwszego dnia równie dobrze albo trzydziestego. Tak jak z prądem jeszcze jest, tak w tej serii przynajmniej. Wodę odcięli bardzo szybko. Natychmiastowo przestają działać alarmy w momencie odłączenia, mm, odłączenia yy, prądu. Nienawidzę alarmów. Alarmy przeciwłamaniowe bardzo rzadko. Nie wiem, jak było ustawione domyślnie, nie pamiętam. Yy, generator, dobra, tu nic. Yy, ustawiłem sobie bardzo niską minimalną maksyma-, jaka jest minimalna ilość paliwa może być w pompie bardzo niska, a maksymalna jest wysoka. Liczba przerzutów usunięcia, nic tu nie zmieniałem, to musiało coś tam, nie wiem, co tam się pozmieniało. Przyroda. Maksymalna gęstość mgły niska z racji tego, że mój komputer nie daje rady. Yy, niestety musiałem to zmienić. Farming Speed dwa zero, dlatego że po prostu wkurza mnie nowy system farmingu i yy, przyspieszyłem go sobie, bo czekanie na pszenicę dwieście czterdzieści dni to jest po prostu moim jakimś zdaniem jakaś porażka. Okej, mm, Plant Growth Season. Wyłączoną mam sezonowość. Nie wiem, czy w zimę będą rosły, ale jeżeli będą rosły, to ja nie będę używał tego, czyli od zimy w zimę nie będę nic hodował. Śnieg na ziemi, maksimum, to nie wiem, co tutaj, nic nie zmienia. O, szansa na... Aha. A wiem, wiem, wiem. Te żółte to są jakieś nowe rzeczy, których ja nigdy nie ruszałem. Helikopter nigdy, ponieważ y, już pierdyliard razy przy, przerabiałem to, nie chcę mi się z tym bawić, jest to moim zdaniem za duże utrudnienie. A czy utrudnienie, u, uprzykrzenie, tak? No dobra, mam wyłączone. Agregat zużywa mi y, połowę, tylko o połowę mniej paliwa niż normalnie, dlatego że w tej wersji gry, w buildzie czterdziestym drugim i tak trzeba wracać do tej bazy po te zwierzęta, jak się ma po uprawy pilnować, więc nie chcę się jeszcze przejmować dodatkowo agregatem, więc mam to sobie, że <clears throat> dwa razy więcej paliwa mi wystarcza niż normalnie. Ilość krwi mało z racji no, optymalizacji. Mam włączoną minimapę, cała mapa jest odkryta. A i tak potrafię zabłądzić. Light needed to read map.
Okej, to jest... Dobra, niech będzie. Bohater. System odżywiania. Okej, darmowe punkty cech. Tak, to będzie, będzie, będzie jazda. Dlaczego mam sześć punktów darmowych cech? Ponieważ nie zgadzam się z tym, co twórcy proponują przy wyborze zalet i wad. No, sorry, ale nie zmniejszyli ilości punktów, które musimy wydać na zaletę, ale zmniejszyli, które wydajemy na wadę. I na przykład palacz dawał cztery, teraz daje dwa. Palacz jest tak mega... Znaczy ja lubię, umówmy się, jestem klimaciarz. Więc postanowiłem, że nie będę robił kalek życiowych, które żeby mieć na przykład, nie wiem, bystrego łucznia, ja muszę wybrać mu jakieś y, zalety, więc mam to gdzieś. Mam sześć punktów dodatkowych i ten, złamania kości, tak. To wyłączę, bo to jest mega upierdliwe. trzydzieści dni się liczy. No dobra, jest to realistyczne. Yy, nie zgadzam się z, z yy, na, naciągnięciem mięśni. Nie zgadzam się z tym, co oni zaproponowali. Uważam, że, że jest to nadmie- bez, bezpodstawne utrudnienie, więc mam to osłabione. Dyskomfort mam osłabiony. Nie rozumiem, jak można czuć dyskomfort yy, <laughs> walcząc o życie. No sorry. Podatność na ataki, wiele trafień broni, tak, czyli że jednym strzałem możemy dwóch, trzech zombie trafić. Yy, tak, do piątego poziomu dostaję punkty na rozbieraniu. Nie rozumiem, czemu to jest wyłączone i ograniczone. Tak samo jak nie rozumiem, czemu jest wyłączone to, czyli ja z kaset wideo do piątego poziomu mogę, mogę wbijać do piątego poziomu umiejętności rozbierając i oglądając kasety wideo. I tutaj nic nie, nic nie ruszałem. Pojazdy. Liczba pojazdów normalna. Yy, I wyłączone mam chyba alarmy. Tak, liczba alarmów w pojazdach. Nie, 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 nie chcę. I to chyba wszystko, co ja tutaj... A, i tu jeszcze sobie utrudniłem, dodałem sobie, że mogę popsuć... Mogę popsuć spinacz i szansa na popsucie jest czterdzieści procent, więc całkiem spora. No i tutaj to są z modyfikacji. Okej, to tak, nic tutaj nie robiłem. Wyważanie drzwi zabezpieczonych. A tak, common sense pozwala mi wyważać drzwi zabezpieczone. Nie, nie widzę przeciwwskazań. Jeżeli bym ich nie wyważył, to i tak bym je młotkiem rozebrał, więc co, co za różnica. Dobra, to tyle. Takie mam ustawienia sandboxa. E, takie mam mody w tej, wykorzystane w tej kolekcji. Jeżeli, a mówiłem, że zrobiłem kolekcję, mówiłem. Jeżeli coś dodam, to na pewno też trafi do kolekcji, więc dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia. Cześć.